Siemanko, witam Was na moim kanale w kolejnym materiale. Dzisiaj kolejny, kolejny odcinek z serii nagrywki z ogródka. Jako że sezon, sezon na rzekach startuje już za dwa trzy dni, chciałbym pokazać Wam, jak wyglądają moje pudła i na co będę łowił w tym sezonie. Także no trochę tego jest. Przygotowany jestem, myślę, że optymalnie do, do sezonu. Także na pewno, na pewno jakieś killery się znajdą w moim pudle, które, które mam nadzieję, że w końcu skuszą metrową rybę, na którą, na którą czekam długo już. No i mam nadzieję, że w końcu uda się ją złapać. Także co, no nie przedłużając chyba, e, zabieram Was w podróż po moich, e, w podróż po moich pudełeczkach e, i będziecie mieli okazję zobaczyć, co, co posiadam, na co będę e, łowił w tym, w tym roku. E, dzisiaj głównie skupimy się na szczupakach, także będą to typowe, typowe duże gumy tam od dwudziestu, znaczy od nie dwudziestu, szesnastu, szesnastu centymetrów w górę. I tak to będzie dzisiaj się prezentowało. Także nie przedłużając, zapraszam Was do... Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję na kanale, jeśli Wam się takie materiały podobają. Oczywiście też się pochwalcie, jeśli używacie któryś z moich, z moich przynęt, które ja które posiadam, które Wam przedstawię. Jeśli macie na któreś fajne efekty, śmiało chwalcie się w komentarzach pod spodem, pod filmem. Na pewno mi to w jakimś tam stopniu pomoże, także lecimy do pudełka. A więc tak, zaczniemy od e, spinnerbaitów. Mamy tutaj dwa, dwa spinnerbaity od e, Savage Geara Dabusze e, i do tego dwa od Dam F Z. Niestety jeszcze na nie nie połowiłem, próbowałem, ale nie, póki co jeszcze nic, nic nie uderzyło, ale wyglądają ciekawie. E, nie pamiętam, czy jest tutaj wagowo pokazane, ale chyba nie, nie, nie ma. Ale z tego co pamiętam, to Dabusze chyba tam około trzydziestu czy tam czterdziestu gram ważą. E, Dam F Z, no niestety już nie pamiętam. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o, o spinnerbaity. E, przejdziemy teraz do kolejnych przynęt.
Także jak już byliśmy przy Savage Gearze, to polecimy Savage Gearem dalej. Mamy tutaj hybryd pajki w rozmiarze dwadzieścia dwadzieścia pięć centymetrów, jak dobrze pamiętam. Do tego hard ile w podobnym rozmiarze, niestety rozmiarów już nie pamiętam dokładnie. Do tego jest Savage Gearowa przynęta powierzchniowa osiemdziesiąt pięć gram, dwadzieścia centymetrów prawie długości i chluptaś też od Savage Geara w rozmiarze trzynaście i pół, chyba tak. E, to tak to wygląda, jeśli chodzi o Savage Geara z, z takich przynęt hybrydowych. Także teraz przejdźmy do kolejnej, e, kolejnego brandu, że tak powiem. I tutaj mamy już taki trochę miks. E, tej przynęty niestety nie pamiętam nazwy. Tutaj mamy e, boostera od Striker Pro. E, tutaj mamy przynętę od Lost Lures, e, edycja limitowana, kolory by, e, by Capsule. Może kojarzycie, może nie. E, tutaj mamy jeszcze dwa, e, dwie przynęty od e, Wolf Creeka. I tak to wygląda e, z tej serii. E, z tych przynęt e, nie łowiłem jeszcze tylko na Striker Pro. Na Lost Lures miałem, miałem parę brań, niestety jeszcze ryba nie siadła, pospinały się. Na Wolf Creek jeszcze nie miałem brania i na tą przynętę też jeszcze nie miałem, także lecimy do, do następnej partii przynęt. Tym razem na tapetę pójdą e, swimy od Westina. Mamy tutaj sześć kolorków. E, ten złoto-pomarańczowy dał mi ostatnio kilka brań. E, Ice Perch jest nowiuśki, dopiero dołączył do, do familii, bym powiedział, Westinowej. Także mam nadzieję, że coś, coś w tym roku e, siądzie na, na swimy. E, fajnie pracują, polecam każdemu, kto lubi łowić na jerki, e, bo ma naprawdę praca, praca bardzo fajna. A jeśli ktoś nie lubi, no to warto też e, spróbować. Nie trzeba jakiejś tam wielkiej filozofii przy prowadzeniu nimi. E, naprawdę bardzo proste i fajne, czy proste. E, no jak mówiłem, nie trzeba jakiejś tam dużej filozofii, żeby, żeby je prowadzić. Także zachęcam do spróbowania.
Lecimy dalej. No i na zakończenie zostało, e, zostało salmo, także kilka przynęt od salmo. Zaczniemy od Fatso czternastek. Mam e, trzy, trzy kolory czternastek. E, no są ogromne te przynęty, można powiedzieć, no, naprawdę spore, sporo rozmiary. Także mam nadzieję, że, że w tym roku coś fajnego na nie siądzie, wszyscy zachwalają. E, jeszcze nie miałem takiej większej okazji nimi połowić, tam dopiero chyba z dwa, z dwa razy próbowałem, ale niestety póki co jeszcze bez, bez efektów. E, no ale zobaczymy, zobaczymy, może, może na start sezonu coś fajnego na niej siądzie. E, oby tak było, wszyscy zachwalają, że mega łowna, także mam nadzieję, że uda mi się coś fajnego na nią złowić. Kolejnymi przynętami od salmo będą, e, będą są pike osiemnaście, znaczy jack osiemnaście i pajki e, trzynaście centymetrów łamańce. Na jacka jeszcze nie łowiłem. E, z tego co zauważyłem, znaczy zauważyłem, usłyszałem w filmikach, jest to ponoć bardzo wymagająca przynęta. Także mam nadzieję, że nie będę miał z nią problemów. E, na jacka, na jacka, na, na pajki, pajki próbowałem. Nawet miałem jeszcze jakieś tam e, brania, miałem jakieś ryby, mniejsze, większe, większe, znaczy większe, no takie siedemdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów. Ale nie było jakichś tam e, super, super wielkich okazów. Także może i w tym roku, w tym roku coś fajnego też dadzą. E, no lecimy do kolejnych przynęt salmo. E, kolejnymi przynętami od salmo no są klasyki, chyba każdy, każdy ma chociaż jednego w pudełku. E, a mianowicie chodzi o slidery. W moim przypadku są to rozmiary dwanaście centymetrów. Także tutaj mamy e, takie, bym powiedział, naturalne kolory perch i taki jakiś coś ala białoryb. Tutaj taki białoryb lekko mm, szurnięty jaskrawością. No i na trzydziestą, na trzydziestą rocznicę, powiedzmy tak, trzydziestolecie salmo, jeden limitowany kolor, który udało się zdobyć też w rozmiarze dwanaście centymetrów. Także zobaczymy, zobaczymy co w tym roku, czy coś w tym roku na nie usiądzie. Mam nadzieję, że tak będzie. Najbardziej liczę na ten kolor, że coś fajnego da.
I na zakończenie e, z twardymi przynętami, jak i przynętami salmo. E, sweeperki, sweeperki. Trzy w rozmiarze siedemnaście centymetrów nowości z tego roku oraz jeden w rozmiarze czternaście. E, kolor klasyk, killer. Dał kilka rybek. Niestety jeszcze żadna nie przekroczyła dziewięćdziesiątki, ani tym bardziej magicznej setki, na którą ciągle, ciągle czekam. Także zobaczymy, może, może te przynęty odczarują, odczarują klątwę stu centymetrów. To, to, to by było na tyle, jeśli chodzi o hybrydy i, i twarde przynęty, także teraz pokażę Wam, co przygotowałem na ten sezon z przynęt e, miękkich. Także zapraszam. To teraz lecimy z przynętami miękkimi. Jak widzicie, trochę, trochę tych pudełek jest. Zacznijmy od tych może, co są e, luzem. Także mamy tutaj magpajki e, w rozmiarze dwadzieścia pięć centymetrów. E, mamy też rapalkę Otusa w rozmiarze siedemnaście centymetrów. Mamy trouta trzydzieści centymetrów. To jest głównie pod trolling. E, tutaj mamy damę W Z. E, mamy burboty dwa w rozmiarze chyba dwadzieścia centymetrów, jak dobrze pamiętam. I mamy małego jeszcze trouta. Tutaj jest dwadzieścia centymetrów. Chyba burbot też jest dwudziestocentymetrowy. I oczywiście tutaj killerki na nowy sezon, kotwice od e, B K K. Robiły robotę na e, Fly versus Jerk, tak? Tak, dokładnie na tym, e, na tych zawodach, także mam nadzieję, że i u mnie też się sprawdzą. Zobaczymy, jak to będzie. Także tak to wygląda. Także jeszcze raz zobaczcie, no troszkę tych pudełek, pudełek mam. To lecimy. Zacznijmy może od, od Foxa. Tutaj mamy e, Super Slick Shada w trzech kolorach, e, rozmiar dwadzieścia, dwadzieścia plus. E, zabijcie mnie, ale no nie pamiętam wszystkich rozmiarów, za dużo tego jest. Tutaj mamy e, mniejsze gumy e, Foxa i te są chyba dziewiętnaście, nie, więcej będą miały, też chyba około dwudziestu. Bez kitu, naprawdę nie pamiętam rozmiarów. E, sprawdzę to i pododaję, pododaję rozmiary, bo naprawdę e, nie pamiętam wszystkich. E, to tak wygląda moje pudło Foxa. E, przejdźmy do kolejnego. Tutaj mamy gumki od Dama.
Nazwy oczywiście nie pamiętam, ale nazwę dodam potem. Mamy tutaj gumki ręcznie robione od chłopaków z Rapobaits. To są chyba w rozmiarze szesnaście centymetrów w różnych kolorkach, także jeśli ktoś chętny sprawdzić, zapraszam do kontaktu chłopaków Rapobaits. Guma nazywa się Cleo, jak dobrze pamiętam. Robią również w mniejszych rozmiarach, jeśli dla kogoś są te rozmiary za duże. Także tutaj mamy dwie gumy od Dragona, gumy Demona. Jeszcze ryby nie dały, ale mam nadzieję, że w końcu się też odczarują. I tutaj mamy takie kopie, bym powiedział, pikszadów, handmade, ręcznie robione w różnych kolorkach. Także takie w sumie można powiedzieć naturalne bardziej kolorki. Mocno brokatowe, także na, na lato, znaczy w sumie na lato, na tą porę teraz mogą robić fajną, fajną robotę. Także mamy kolejne pudło za sobą. Tutaj mam jeszcze ogonki do e, hybryd pajków. Także tak wygląda kolejne nasze pudło. Lecimy do kolejnego. W kolejnym pudle mamy e, herring shady od Savage Geara w różnych kolorkach. Rozmiar dziewiętnaście centymetrów. Tutaj też kolejne rozmiary. Do tego mamy kolejne gumki Savage Geara. E, Tu są chyba siedemnastocentymetrowe. Na to siadła mi na razie moja największa ryba. Na tego Savage Geara, na tą gumę Savage Gearową. Tutaj mamy e, Sicario od Mikado w rozmiarze osiemnaście centymetrów. Niestety na ten kolor jeszcze nie miałem brania, ale dużo, dużo ryb wyjechało mi na taki naturalny, bym powiedział, e, z niebieski ze srebrnym brokacikiem jakby. To on mi dał sporo rybek. I tutaj mamy jeszcze handmade'y od Piotra Kochelskiego. Także też zapraszam, jak ktoś zainteresowany, do kontaktu do Piotrka i, i można sobie zakupić. To są akurat rozmiary szesnastocentymetrowe, ale robi też fajne. Także mega, mega fajne przynęty. I tutaj mam jakieś gumy z AliExpress, jak dobrze pamiętam. Niestety jeszcze nie połowiłem na nie. Także tak wygląda mój kolejny boksik. Lecimy dalej.
Kolejny box, a w nim klasyka, klasyka spinningu, czyli Relax. Mamy tutaj kopytka osiem L, kopyta osiem L w różnych kolorach. Do tego tutaj mamy dziewięciocalowe gumy Relaxa w dwóch kolorkach i tutaj kolejne kopytka ośmiocalowe. Także relaks, relaks i kopytka relaksa muszą się znajdować nawet i w tych dużych e, gabarytach. Bez tego nie ma, nie ma łowienia, nie ma grubych ryb. I wchodzimy do, do świata Westina. Kolejne, kolejne przynęty i chyba Westina ona mam najwięcej. Tutaj mamy e, szesnastki, chyba tak, szesnastocentymetrowe. Tutaj mamy dziewiętnaście, mamy e, Stampede Roacha i, i e, Headlighta Blue. Tutaj mamy e, Shadteeza Slima w rozmiarze dwadzieścia dwa centymetry, e, Headlighty Goldy w szesnastocentymetrowym rozmiarze i Headlight Redhead w rozmiarze dziewiętnaście centymetrów. I to jest mój killer na ten sezon, tak, tak obstawiam. E, długo czekałem na te przynęty, żeby je kupić. Nigdzie nie mogłem w Anglii namierzyć, aż w końcu się udało. Część przyjechała do mnie ze Szwecji, część, część tutaj w Anglii. E, oczywiście chodzi o Bullteeza w kolorze Baltic Pike. E, no zapamiętał tu mi się jeszcze szczurek od Savage Geara przypadkowo, ale może i coś na niego też siądzie. Także tak wygląda pierwszy box z przynętami Westina. Przechodzimy do kolejnego boksu. A w kolejnym boksie mamy kolejne shadteezy. Shadteezy w rozmiarze dziewiętnaście centymetrów. Zobaczymy, no. I tutaj mamy jeszcze szesnastki. Mamy też Hypoteeza w rozmiarze dwadzieścia chyba pięć. Choć mogę się mylić, jeżeli się mylę, no to proszę mnie, proszę mnie poprawić. E, także tak wygląda kolejny boksik e, z moimi gumkami na... Z moimi gumkami. Fajnie, śmiesznie to brzmi, ale lecimy, lecimy dalej. I ostatni już boksik, a w nim już największe kotlety, a mianowicie same e, slimy, shadteezy slimy w rozmiarze dwadzieścia siedem centymetrów. Mamy tutaj Gold Rusha, Ech, więc teraz polecam. Także mamy kilka kolor, kilka e, Gold Rushu, mamy Red Heady, o ile dobrze kojarzę, albo już po, pomyliłem, pomyliłem kolory z, z innymi przynętami. Zejdziemy tutaj sobie troszkę niżej. E, tutaj mamy Parota, a tych kolorków no niestety Wam nie powiem, jak się nazywają, bo nazw, nazw nie pamiętam, ale e, mocno liczę w sumie na te dwa kolory, w sumie na te trzy. Czerwony, zielony i ten, ten e, niebiesko-srebrny, także coś czuję, że one mogą okazać się e, killerami także na ten, na ten sezon, chociaż rozmiar może być trochę problematyczny, ale mam nadzieję, że, że jednak coś fajnego te przynęty mi, mi dadzą. Także tak to wygląda. Jak widzicie, no trochę tego jest. No już trochę teraz mniej, ładnie to wygląda. E, no i co, no. Mam nadzieję, że będę mógł się pochwalić niedługo e, przynętami, przynętami, rybami, jakie na nie połapię. Także z mojej strony to już wszystko. Trzymajcie się, piona.